Wiecie Państwo, co jest największym wrogiem naszego organizmu w dzisiejszych czasach? Otóż w pewnym sensie on sam, czyli generowane przez niego stany zapalne. Jesteśmy wypełnieni, można powiedzieć, mikroskopijnymi stanami zapalnymi. Od czasu do czasu pojawiają się jakieś większe obszary objęte stanem zapalnym. Stan zapalny powoduje wiele różnych szkód w naszym organizmie. On jest potrzebny tylko wtedy, kiedy naprawdę zwalczamy jakieś poważne zakażenie. A teraz powstaje samoistnie i na dużo większą skalę niż jest potrzebny. I żeby walczyć z tym stanem zapalnym, musimy przede wszystkim zwiększyć ilość różnych substancji przeciwzapalnych. One znajdują się w owocach, w warzywach, no, w wielu różnych pokarmach, ale w ilości nieco za małej. Musielibyśmy jeść całe kosze różnych warzyw, żeby dostarczyć wystarczającą ilość. Tą rolę ma spełnić preparat Antioxy Energy. On zawiera bardzo dużo skoncentrowanych takich właśnie przeciwzapalnych substancji i powoduje, że nasz organizm zaczyna odpoczywać. Komórki nie są zestresowane, mogą produkować kolagen, w związku z tym wypełniają zmarszczki, produkują więcej kolagenu zarówno w stawach, w ścięgnach, więzadłach, jak i w skórze, jak i mamy lepsze włosy czy paznokcie. Także w wielu różnych miejscach organizmu, które są takimi miejscami, które muszą cały czas intensywnie pracować, na przykład w wątrobie. Także Antioxy jest takim przede wszystkim preparatem, który należałoby brać profilaktycznie. Zabezpiecza on nas zarówno przeciwzapalnie, jak i antyoksydacyjnie, jak jego nazwa wskazuje. To są bardzo silnie działające antyoksydacyjnie substancje. Jest ich tam wiele różnych, każda działa w troszkę inny sposób. Dzięki temu uzyskujemy taką kompleksową obronę. Jest to preparat również dodający trochę energii. Natomiast daje większą wytrzymałość, większą odporność. Na przykład jeżeli pracujemy fizycznie, czy też nawet umysłowo, możemy pracować 2 razy dłużej bez zmęczenia, mimo że jest to tylko kilka substancji, które zarówno działają w ten sposób, że zmniejszają to zmęczenie, jak też przeciwzapalnie, co ma wpływ na to, że organizm się mniej męczy.